Witajcie ponownie. Dzisiaj chciałabym poruszyć powody, dla których dusze wcielają się na Ziemię. Ja bardzo często spotykam się z czymś takim, że dusze pojawiają się tutaj, żeby się uczyć, żeby doświadczać. I muszę Wam powiedzieć, że ja ten temat rozważałam przez bardzo wiele lat. Ja tego nie potrafiłam zrozumieć, bo skoro wywodzimy się ze źródła, a źródło jest doskonałe, to czego my, jako cząstka tego źródła i przejaw tego źródła, mamy się jeszcze uczyć, albo czego mamy jeszcze doświadczać. I do tej pory bardzo często się spotykam z takim przekonaniem, że dana osoba mówi, no ale wiesz, ja muszę tego doświadczyć, bo na przykład mam taki i taki układ w horoskopie, albo ktoś mi tam powiedział, czy też ja sama czuję, czy sam czuję, że właśnie tego mam się nauczyć. I ja mam, muszę przyznać szczerze, wtedy taki zgrzyt. Zresztą ja też y, nagrywałam niedawno taki filmik o tym, czy my na pewno musimy wszystko przepracowywać. Bo wiele osób mówi, że a tam wiesz, na przykład no z mężem czy z żoną nie układa się już od dawna, albo mam taką bardzo trudną relację z mamą, ale ja jeszcze nie przepracowałam, czy nie przepracowałem wszystkich tych emocji, tam jeszcze są cały czas jakieś kwasy, e, cały czas są jakieś zranienia, więc ja nie muszę, ja nie mogę odejść, ja nie mogę zostawić tej relacji, no bo ja po prostu muszę tam coś przepracować, jest jeszcze jakaś karma czy coś tam. I faktycznie bardzo często tak jest, jak robię wgląd w sytuację, że jest dosyć poważna karma w danej relacji, czy w ogóle w danej sytuacji, bo, bo to nie zawsze musi chodzić tylko o relację, może na przykład chodzić o sytuację w pracy, czy jakąś sytuację prawną i tak dalej. Tylko to, co też wtedy powiedziałam w tamtym filmiku, nie zawsze chodzi o to, że my mamy tkwić z daną osobą, czy w danej sytuacji i ją tam uparcie przepracowywać, bo nieraz to są naprawdę lata przepracowywania i praktycznie nic się nie zmienia. Tylko czasami chodzi o to, żeby już naprawdę tą relację, tą sytuację zostawić z miłości do siebie. I niekoniecznie to ma od razu oznaczać rozwód, czy zostawianie mamy na zawsze i nieodzywanie się do niej i tak dalej. To już są kwestie indywidualne, ale nie chcę do tego wracać, co wtedy omówiłam. Bo dzisiaj właśnie chciałabym się wypowiedzieć na ten temat, czy my naprawdę mamy tak doświadczać i naprawdę mamy tak się wszystkiego nauczyć, że mamy po prostu wchodzić w te wszystkie sytuacje, które się pojawiają, po to, żeby czegoś doświadczyć, czy, czy że się nauczyć.
I ja muszę Wam powiedzieć, że tak im dłużej pracuję, a pracuję głównie z karmą, jak pewnie już wiecie, jeśli oglądacie moje filmiki, że to, co ja widzę pod kątem właśnie realizacji karmy, przejawiania się karmy, czy to w relacjach, czy w różnego rodzaju sytuacjach, to tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy my byli szczęśliwi. Wiem, to jest banał, ale to jest prawda. I możecie sobie pomyśleć, ok, no to co z tą nieprzepracowaną karmą, co z tym całym shitem, który zrobiłam, czy zrobiłam w poprzednich wcieleniach, czy, czy nie ma tutaj za to żadnej odpowiedzialności, czy ja na przykład nie powinnam, nie powinienem doświadczyć tego, co zrobiłem, zrobiłam innym w poprzednich wcieleniach poprzez to, że sam, sama tego doświadczę. To też już kiedyś tłumaczyłam i też nie chcę tego powtarzać, bo ym, cały czas krążę wokół tego swojego głównego wątku. O co chodzi w tym, że my mamy być szczęśliwi? My właśnie po to mamy oczyszczać te schematy karmiczne, te, te programy, te przekonania karmiczne, żeby więcej ich nie powtarzać. Bo co komu po tym, że ty będziesz powtarzać swoje programy karmiczne, na przykład właśnie w jakiejś relacji. Tak naprawdę chodzi o to, żebyś ty się nauczył, nauczyła żyć na przykład w szczęśliwym związku, a nie żebyś tkwił w toksycznej relacji z żoną i z nią coś tam przepracowywał, lub tkwiła w toksycznej relacji z mężem i coś tam przepracowywała przez x lat. Biorąc jeszcze najczęściej całą winę na siebie, bo mąż nawet nie wie, że ty coś przepracowywujesz, bo tak też bardzo często się zdarza i żyje sobie tak jak dotychczas. Wyobraźcie sobie, że jesteście rodzicami i macie dziecko, albo jeśli faktycznie macie dziecko, no to wyobraźcie sobie taką sytuację. Czy wy chcecie, żeby wasze dziecko doświadczało chodzenia do klasy pierwszej, doświadczało matematyki, czy żeby się nauczyło matematyki, albo żeby zdobyło wiedzę z tej pierwszej klasy i poszło do drugiej. Ja się zawsze śmieję, jak na przykład wchodzę do pokoju swoich dzieci i mówię, czemu to jest taki bałagan? I młode mi mówią, mamo, ale my sprzątałyśmy. A ja mówię, a to chodziło o to, żebyście posprzątały, a nie sprzątały. Tryb dokonany.
Więc ja widzę to w ten sposób, analogicznie do tego tematu, który tutaj poruszam. Nie chodzi o to, że ty masz się uczyć. Ty masz się nauczyć. Więc siłą rzeczy ty nie masz doświadczać. Ty masz y, wiedzieć, które sytuacje są dla twojego dobra, a które nie są. I czasami to takie przekonanie właśnie, że ja mam doświadczać, oznacza, że ty wejdziesz y, pięć razy w taki sam y, toksyczny schemat związku, albo właśnie będziesz w jednym toksycznym związku pozostawać y, przez piętnaście lat, bo ktoś ci powiedział, że ty masz doświadczać tego i tego. I znowu używając tej analogii rodzica do dziecka, bo ja po prostu najbardziej lubię używać takiego porównania, że Bóg to jest taki dobry rodzic. Czy Bóg chce, żebyś ty piętnaście razy stracił, straciła pracę? Czy też Bóg chce, żebyś ty miał, miała dobrą pracę? Nie wiem, czy, czy ja się wyrażam zrozumiale. Chodzi mi o to, że tak naprawdę jeśli my pracujemy nad tymi swoimi przekonaniami, nad swoim poczuciem wartości, nad budowaniem poczucia wartości, nad budowaniem miłości, to my z góry będziemy wiedzieli, które sytuacje są dla nas, a które nie. Na tym polega to nauczenie się versus uczenie się czy doświadczenie. Bo jeśli ty zdasz z pierwszej klasy do drugiej, no to wiesz, że te informacje, których cię nauczono w pierwszej klasie, są już za niskie dla twojego poziomu, tak? Bierzesz tą wiedzę i idziesz dalej, idziesz do drugiej klasy, a nie się upierasz, że ty będziesz w tej pierwszej przez kolejne na przykład trzy lata. Chodzi o to, żeby się nauczyć, a nie uczyć. Wiem, powtarzam się, ale próbuję to w miarę jasny sposób wyjaśnić. Ja to bardzo często słyszę od kobiet. Bo mi na przykład astrolog powiedział, że ja się transformuję poprzez relacje z przyjaciółkami i to, że jakaś tam kolejna mnie zdradziła, się ode mnie odwróciła, no to po to, żebym ja się przetransformowała. Nie. Ty masz mieć udane relacje z przyjaciółmi. Masz się przetransformować raz na zawsze, a nie transformować. I o tym właśnie mówię, że my mamy być szczęśliwi, a nie się uczyć czy doświadczać. I też możecie powiedzieć, bo przecież tutaj czy, czy w religiach różnego rodzaju, czy Czy nawet w duchowości bardzo często się słyszy, że my się uczymy przez cierpienie, więc my mamy doświadczać, my mamy cierpieć i my się wtedy najlepiej nauczymy, my przez to właśnie odrabiamy karmę. No nie, to też już kiedyś tłumaczyłam, jak to jest z tą karmą, czy to na pewno tak, że karma jest kara i dlaczego nie. Jeśli chcecie dalej drążyć w tym temacie, to myślę, że możecie wrócić do tego filmiku. To, co ja widzę u siebie w sesjach, to w stu procentach przypadków chodzi o to, żeby wyjść z danej karmy, która krzywdzi i ciebie, i inne osoby. Najczęściej. I znowu, bo takie pytanie już kiedyś zadawałam w jednym ze swoich filmików. Czy to znaczy, że nie ma sprawiedliwości, bo ty sobie oczyścisz karmę? Yy, nie. Najczęściej właśnie o to chodzi, że ty masz się nauczyć wyrażać daną kwestię w sposób yy, pozytywny, po stronie światła. Tłumaczyłam z tymi biegunami już nieraz, tak? Ty i tak jesteś gdzieś na tej linii, tylko chodzi o to, żebyś nie był, nie była tutaj po stronie cienia, tylko żebyś przeszedł, przeszła tutaj na stronę światła. Czyli ty będziesz realizować tą karmę, ale w pozytywny sposób. Ale też bardzo często chodzi o to, że ty się po prostu karasz za to, co zadziało się w tym życiu czy w poprzednich wcieleniach, a po prostu um, usłyszysz wtedy y, na mojej sesji od, ze strony swoich przewodników duchowych: przestań się już karać. I tutaj y, znowu użyję analogii dobrego rodzica. Jeśli twoje dziecko y, coś zrobi, to czy ty będziesz je karać bez końca? Czy też ty chcesz, żeby twoje dziecko się nauczyło, że nie powinno się tak robić? Bo na przykład jeśli pójdziesz i pobijesz kolegę, to kolega będzie cierpiał, a twoje dziecko będzie miało na przykład problemy w szkole, tak? Mam nadzieję, że jasno to wyraziłam. Czasami naprawdę, jeszcze raz podkreślam, chodzi o to, że mamy wyjść i nie powtarzać pewnych określonych zachowań, w zamian za to, że mamy w nich tkwić, aż coś tam się przepracuje. Zawsze chodzi o miłość do siebie, o szacunek do siebie, o poczucie wartości, takie prawdziwe, nie takie wydumane, nie narcystyczne i tak dalej. Do tego, czym jest to prawdziwe, też się dochodzi z czasem, to też jest proces. I jeśli potrzebujecie innego spojrzenia, innej perspektywy na kwestiach, z którymi się zmagacie, to oczywiście zapraszam na swoje sesje. Dziękuję bardzo.